To język, sąsiad to sąsiad, mikser to mikser. Język to... Wiem, że zawsze był z tym problem. No, dobra. Także siemano wszystkim. Ludziska, z tej strony Soczek i witam was w pierwszym odcinku z Hello Neighbor 1, full wersja. Lajkujcie po więcej, subskrybujcie, a my co? Zaczynamy od aktu pierwszego, gdzie... O ja... Gdzie po prostu no... Tu się będziemy pewnie włamywać. Bo zawsze, zawsze do... Czekaj, bo dało się coś zrobić, że... Już mu okno zniszczyłem. A no to mu, dobra. Skipujemy cutscenkę, on nas tutaj pewnie łapie. Za dużo oglądałem, także ten... I teraz tak, bierzemy kosz, bierzemy to. Nie chce mi się z nim witać, czasu nie ma. No ja pierniczę, to... Szybko poszło. Ej, no drzwi masz! Jo, o, ale masz równolegle zaparkowany samochód, człowieku. Cześć. Cześć. Musimy tutaj kosz postawić, dostajemy się tutaj, bierzemy magnes, klucz, bierzemy tu i dobra. Runda druga. Jak tu się wskakiwało? O. On tu nie może wskoczyć. Także ten... Człowieku! Ej no. Nie. Don't worry. Dobra, o. Co ty robisz? Człowieku! Bro! Potrzebuję... Okej. Dobra. Czy jest coś... Ta, no nie wiem, on jest czasami upośledzony, naprawdę. On jest tak upośledzony, że... No co ty robisz? Co ty robisz? Człowieku! No, kto ci mógł to okno wybić? Nie, to nie ja, spokojnie, nie. Ale naprawdę, ja to mogę chyba magnesem przyciągnąć. O. Aż do środka. Tutaj stoi. O! Dobra. No saperka, opa, pięknie. I teraz tak. Jak to zrobimy? Czy na cicho?
Okej. <laughs> Hello, Svenja.
Дорогие, добро пожаловать на мой накал.
Hurrah, it confess. Had no offense to this underground. Hello. O!
Oj, oj. Weź się ustaw. Dobra. Znaczy miałem problem z wyjściem. Queena!
O! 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 O nie! Zostaw! Nie, nie, nie! O nie! Nie! No! <laughs> Okrzyk gotowy. Dobra, akt drugi. Let's go. Okej. Okej. Ale tu jasno. Dobra. Okej. O, co jest? Się wystraszyłem. Wow. Ale mi serce wali.
O ja pier... No, teraz to zrobiłem. Pudełko. Nie to. Nie no. Łatwo, nie? Łatwo. Miałem na tym akcie najmniej czasu spędzić. A zaraz się okaże, że jeszcze więcej spędzę, nie tak. O, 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 o. On se sam okna wybija. Okej. Może ja coś źle robię. O! Dobra. Dobra, także ludziska, to by było na tyle. Dziękuję naprawdę. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.